Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale, a dzisiaj kontynuujemy dalej naszą grę w The Forest. Długo się zbieraliśmy do tego odcinka, <clears throat> bo ktoś, <clears throat> WaneX, nie chciał nagrywać.
<laughs> Nie, nie, nie.
Nie, wcale, w ogóle.
Kochani moi widzowie, ja was kocham, ja nagrywam dla was najlepsze filmiki, a mu się nie chce, bo tak.
<laughs> Kamil, nagrywamy odcinek, a Kamil nie chce mi się. <gasps> Nie, no chyba sobie jajca robisz ze mnie teraz.
<laughs> Nie chce mu się, a mi się chce, bo ponieważ nagrywam dużo na mój kanał, wbijać na niego i zostawić suba, łapy, bo trzeba wbijać suby i tam będą więcej odcinków na Wanexie, bo tam jest lepsze
Dobra, ogólnie... Link do na... Mikro.
grafika, <laughs> grafika, dźwięk i wszystko.
<laughs> Mikro z Biedronki.
<laughs> I Biedronka Team też tam jest.
Dobra.
No i w dzisiejszym odcinku będziemy zbierali drewno, bo musimy zbudować most.
Dobra, także albo timelapse, albo cięcie teraz poleci, jak zbierzemy te resztę drewna, żeby dobudować tą platformę, którą tam zacząłem.
Brakuje nam 7 drewna. Timelapse, timelapse.
Przyspieszone albo... Dobra, lecimy sobie do jachtu, bo po prostu chcemy wziąć sobie rzeczy z jachtu.
Trzeba wziąć alkohol, żeby być
Batoniki. W ogóle...
gaśnicę, żeby ugasić murzyna i łysola lanego.
Dobra, pójdź Kamil, pójdź.
Nie, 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 ja się modlę. W imię Ojca i Syna i
Kamil, przestań. To nie ma śmieszne.
Ale to jest krzyż, trzeba się pomodlić za The Forest i za innych.
A i ogólnie ten grób to jest...
To jest ogr.
Ej, nie, nie wytrzymię za chwilę.
<laughs> W tym grobie umarł ogr.
Strzeli mnie coś, już czuję, jak do mnie strzelają.
<laughs>
Dobra, leć za mną.
Jest ogr.
O, i żółwik.
Szukamy grobu.
Ej, dwie te z niego wyleciały.
Nie. Pik.
Dobra, pójdź. W ogóle... O, i spadł, zrestartowały się ten laptop. Ale szkoda, że walizki się... Ale one jakby są otwarte, ale się też restartują, o. Szmatki. A to się przyda. Więc szmatki zbieraj, Kamilku.
Czy ty... Naprawdę...
Co?
Pójdź. Żeś ciekaw... Nie.
To jest przypowieść. Ja już wszystko wiem. W tym grobie, właśnie w tym, umarł ogr na statku.
Nie, w tym grobie umarł...
To był pogrzeb. Nie kłam widzów.
ksiądz. <laughs> No bo nie...
Nie kłam widzów. W tym grobie umarł ogr.
Dobra, niech umarł ogr i pójdź do mnie i pójdź po takusza idziemy.
Wszystkie ogry ręce do góry.
Jak już powiem tak, niech już ten ogr tu umiera, a i nie denerwuj mnie.
Wszystkie ogry ręce do góry. La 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 la. Ink, ank, ank.
O, dobra.
Jest ogr, jest masło, la la la.
Chodź za mną. Kurde, i tu nie wskoczę.
Czyli za gruby.
Ajajaj. Za gruby, że nie, masz rację.
Gruba, ulaniec, la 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 la.
Muszę iść naokoło, chodź.
Ja tu skoczę, bo jest chudy. I co? Wskoczyłem.
Serio? Nie, ja se robisz.
Godą, gruba ulaniec.
<laughs> Janusz zawsze coś wymyśli.
<laughs> Grubasy nie umią.
Dobra, pójdź. W ogóle
Witam, ulańca.
to że oglądałem najlepsze bazy w The Forest i tu gadałem, że tu najlepsza baza można zrobić na tym wzgórzu.
Ja oglądam najlepszych ulańców na świecie.
Tylko że tu daleko na drewno. Oj, kanibal, kanibal, widzę go, leci. Pa, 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 pa.
Gdzie?
No tu przez ten las leci, widzisz?
Łik, witam.
Pierwszy kanibal, to nie... O, widzisz jak leci?
Pierwsze jedzenie.
Kan leci.
Pierwsze jedzenie leci do nas. Nadchodzę.
Pierwsze jedzenie, no nie, nie, on już chce go zjeść.
Ang.
Ile on ma HP? Nieśmiertelny.
Satysfakcja, ale satysfakcja poczułem.
O, dobij, dobij.
Jedzenie, jedzenie.
O, dobra, nie żyje.
Dawaj ręce i nogi. Dawaj ręce i nogi.
To myślę, że kolejne podlecią, ale wiesz, co to świadczy o tym, że tu jest teraz kanibal? Wiesz, co to znaczy?
Nie. To znaczy, że musi dać ręce i nogi.
Czyś ty wziął mi te dwie nogi? Nie, jedna rzecz wziął.
Nie.
O, trafiłem go.
Mam dwie nogi. Nie, jedna noga, dwie ręce. Jedna noga i dwie ręce, a łeb wziąłeś już.
Dobra, dobra.
Easy.
Pójdź, widzisz to, co tam jest?
Zabite. Tak.
Tam jest kusza. Od tych właśnie... tych.
Płynę tam.
No ja też. Taki jest zamysł.
Ja dlaczego? <laughs>
Czemu ty nie płyniesz? Boisz się rekina, ja?
Nie.
Kanibal, pa, leci. Kolejny dwóch, trzech!
Czego?
<laughs> Małpy.
Ile jedzenia?
<laughs> Lizy.
Jedzonka.
Co ci się z mikrem odwalo?
Budź, buj, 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 jedzenie. Bardzo mi przykro. Bardzo mi przykro.
O, zoom mu wypadł.
A ty? A ty? Co, małpo? Małpiszon? I do bitka. Ja. Noga ma.
Dobra, mój już jest martwy, jak tam twoi?
Bierz go. Idziemy.
O, kolejny leci, pa. Ej, trzech kolejnych, pa! Ej, tu cenzura bym musiał dać, naprawdę.
To się raz. Czemu?
No nie widzisz tej baby?
No i?
To już podchodzi pod cenzura.
Uuu, la la.
W ogóle tu jaszczurek nie ma, to jest słabe.
Ładne mo Filip te. Po co cenzura dawać? Niech widzowie patrzą. Ty, ona mnie zabije!
<laughs> Co za debil. Możesz go bić normalnie, tak jak powinieneś?
Ja idę. Nie opłaca mi się tam raz. Bo się nie będę poświęcał. Ej, może jakieś leki?
Ale denerwują. Nie. Leci do ciebie, leci do ciebie!
Małpiszon? Mało ci?
Ej, co jest? Co jest? Ale oni ubijają. Masakra. Ale mnie ubił. Co za frajer. Głupi ma zawsze szczęście. Siema. O! Serio? Dobra, dawaj. Ja pierdzielę, ile ich tu jest?
Mm.
Nie, jakich?
Uuu, la la, pana mi pancerz.
Kurde, nie przemyślałem tego.
Pana mój pancerz.
Nie. Ja się napieprzę pół godziny z kanibalami, a ten teraz tu se weźmie, nie?
<laughs> Uspokój się. Januszu. Poszłem spać.
Poszedłem.
Poszłem. <laughs> Śląsko gotka. Uspokój się. Bierz mi wszystko, chyba ci uderzy.
Ja pierdzielę i cię jeszcze...
Bo żeś mi od wszystko. A ja nie umiem jedzenia, że głodny, że biedny.
Pójdź.
Wszystko zeżrę. Ulanie.
Pójdź tamte...
Tuje, nie umiesz.
Ty się nie znasz. I on kamieni.
Dobra, pierwsze. Co ty nie powiesz?
Dziwne.
Fest, nie?
Hmm?
Kurde, masakra.
<laughs> Bardzo dziwna rzecz.
Fest, kurde. A to ognisko wczoraj to, nie wiem, kurde, naprawdę, tak nagle się rozpadło, nie?
No właśnie, bardzo dziwna rzecz.
Fest dziwny gościu. Coś znowu wybudował.
Siekiera mu. Oni. <laughs>
I żyj tu z takim.
Chciał naprawić ognisko, żeby działało.
Czym?
Na rzecz do naprawy.
<clears throat>
Tu się do naprawy.
Wytłumacz mi to powoli, jak chciałeś naprawić coś, co działo. Wytłumacz mi to.
<laughs> Chciał, żeby lepiej świeciało.
Świeciało. Od dzisiaj świeciało. Ognisko świeciało.
<laughs>
Świeciało. Świeciało.
Świeciało.
Świeciało, dobra, zapamiętam.
Świeciało. <laughs> Bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Nie, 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 weźcie mi go. I naprawdę, mi się nie chce tych ognisek tu postawiać, naprawdę już.
Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
No i kuźwa, szukaj dwóch kamieni teraz. Ej, jeszcze cię będzie ciepać kamieniami, naprawdę, nie.
I zabawa. Bella ciao.
Ej, zdenerwujesz mnie.
Trzeba cię naprawić.
<laughs>
<laughs>
Mąż po ryju, gościu, żryj. Żryj.
Witaminy.
Ryj. Ryj. A, ryj. Ryj.
Denerwujesz mnie takim zachowaniem.
A, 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 a.
Że głodny umra, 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 umra. No.
Zdychaj, zdychaj. O, szmatki się zrespiły. Jak miło. Więcej szmatek, daj, daj, daj.
Wszystko żeżru ulaniec. Widzicie to.
Ty się... Sam, że się ulany.
Wszystko je i zadowolony.
Dobra, to musimy wyciągnąć, to damy sobie tutaj. Pewien idiota mnie tu chce uderzyć. Nazywa się Janusz.
<laughs> I
Nie podchodź. Nie, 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 nie.
nie martw się. <laughs> Grucha.
Ej, Kamil, patrz na plażę. Pójdź, pójdź, pójdź i stój i popatrz na plażę.
Naprawia ich.
Kanibale się kąpią, patrz.
Mózg ci naprawia. <laughs>
<laughs> Ty mnie denerwujesz. Dobra, czekaj, skraftuję łuk na szybko. Jak się kraftowało łuk? Dwa?
Ja cię naprawię spokojnie.
Czekaj.
Cały się trzęsiesz. <laughs> Zaraz wybuchniesz.
I szmata.
Ja idę naprawić. Nie ma ich już tu, chodź. Ja tam lecę. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Dobra, pójdź gibko. No leć tam!
Czekam.
Mamy save'a jak coś, jak nas zabije, idioto. Pójdź, płyniemy. Płyń trochę pod wodą, żebyś widział po prostu.
Ok.
Kamil, pójdź, chcę skończyć.
Boję się.
Pójdź, chcę skończyć odcinek.
Ale nie mam zapisu zrobionego.
No.
<laughs> Naprawia.
Za chwilę przyjdę i daję na popatyki. Dobra, jeśli odcinek wam się spodobał, możecie zostawić suba, lajka, napisać w komentarzu pod filmem, co wam się podobało, co mamy poprawić, co zrobić w następnym odcinku. Możecie też pisać swoje porady dotyczące The Forest.
Jak naprawić mózg łysą? <laughs> Jak naprawić
Dotyczące The Foresta, także do usłyszenia.
Eluwina. No i siema.